Siemanko, witajcie. Jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu i dawno mnie nie było. Mam nadzieję, że się dużo nie zmieniłem. Zmyłem już chyba z siebie puder i wszystkie takie make-upy telewizyjne. Jest ze mną ekipa Orange. <laughs> Rejestrują mnie w czasie pracy, ponieważ gdzieś tam nagrywaliśmy wywiady i jakieś materiały związane z ich blogiem, vlogiem i materiałami wideo. Pewnie je niedługo obejrzycie. Ale nagrywam jeszcze z jednego powodu. Mediafun Lab się zbliża, słuchajcie. Bardzo się cieszę. Planujemy go od jakiegoś czasu. W teamie kreatywnym, który nazywa się Kreatywny Pancernik. W teamie kreatywnym, który nazywa się Galopujący Pancernik. A Galopujący Pancernik to taki nowy, tajny projekt dla vlogerów i blogerów. Ale o tym będzie później. Mediafun Lab. Szykujcie się na 24-25 maja w Warszawie. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej niż w zeszłym roku. Będzie dwudniowy. Skupimy się na blogach, vlogach i przedsiębiorczości. Już jestem po kilkunastu rozmowach z gośćmi. Będzie naprawdę fajnie, bo będą i blogerzy, i vlogerzy, tych, których znacie, tych, których nie znacie, i przedsiębiorcy. Ludzie, którzy potrafią robić pieniądze, pracują nad swoją marką. Mam nadzieję, że ten taki ferment, połączenie blogerów, vlogerów i pasjonatów, przedsiębiorców internetowych pozwoli nam zdobyć taką wiedzę, co dalej, jak te blogi, vlogi nasze rozwijać, działalności internetowe. Myślę, że będzie fajnie. Myślę, że prawdopodobnie odbędzie się w kinie Iluzjon w Warszawie. Będzie maj, będzie piękna pogoda, będzie dużo fajnej przestrzeni, kreatywnej takiej. Będą dwie sale, fajni ludzie. Pracujemy nad tym, żeby wystąpił fajny zespół jeszcze w ogóle wieczorem, więc wiecie, impreza zaczyna się rozkręcać na coraz bardziej poważne przedsięwzięcie. No i tyle. Wydarzenie na fejsie już jest odpalone, strona będzie odpalona lada moment. Wejściówki pewnie będą już niedługo do odebrania dostępne, więc szykujemy. A jeżeli macie jakieś pomysły, kogo chcielibyście zobaczyć na konfie, z kim się spotkać, kogo posłuchać, no to dajcie znać. Na priwa, na tym wydarzeniu na fejsie, gdziekolwiek. Znajdziecie mnie w internecie. Do zobaczenia na Mediafun Labie 24-25 maja. Szykujcie się, na razie. Tymczasem.